Hej, hej. Dzisiaj w planie trasa 35 km z Wisły do Bielska. Przewyższenie 1500 metrów. Jedziemy elektrykiem Trek Powerfly LT9 z baterią 500 Wh. No i ciśniemy w trybie Eko. Zobaczymy, czy całą trasę uda się przejechać, czy trzeba będzie się doładowywać gdzieś. Na razie podjazd wymagający na Trzy Kopce. Jest stromo, ale asfaltowo, więc do podjechania. Dla tych, co mają lepszą nogę, to nawet na analogu podjazd nie powinien stanowić większego problemu. Dotarłem na Trzy Kopce. Cisza, spokój rano. Tylko ptaszki słychać. To jest to, po co się tu przyjeżdża. Wisła, Ustroń, Brenna. Startujemy w Wiśle żółtym szlakiem. Kamienny był, Trzy Kopce, tak, jesteśmy tu. Teraz lecimy na Smrekowiec 835. Potem żółtym w stronę Białego Krzyża. Tu jednak będziemy trawersować go, nie ma tego na mapie, na Grabową. Kotarz, który jest za moimi plecami, w zasadzie Hala Jaworowa. Wzdłuż Szczyrku lecimy czerwonym szlakiem na Klimczok, z Klimczoka na Szynkę. No i tu już w stronę Kołowrotu, Koziej Góry do Bielska. No i po zjeździe trzeba włączyć prąd.
Tu jakiś popłoch w krzakach. Albo grubsza zwierzyna. No niesamowite to jest. Tak, moi drodzy, ten singiel rozpoczyna się w tym miejscu dokładnie. Tam. Czy to jest strumyk, o którym mówił Paweł z Endurofiny? Tam jest skrzyżowanie szlaków i zejście do Brennej. A my jesteśmy zaraz przy tabliczce na Grabowej. I tu dosłownie 2 metry obok jest. Zaczyna się ten niesamowity singiel. No polecam gorąco. Nie w tą stronę, co ja jechałem. Ja jechałem pod górkę w stronę. Trzeba się przesuwać w stronę Wisły. No fantastyczny. Lecimy w stronę Kotarza i Klimczoka. Po drodze na Kotarz już widać znaczek, że jest w pobliżu piknik bar. Nie jestem w stanie odpuścić hali Jaworowej. Hala Jaworowa. To a propos hali Jaworowej. Raport z trasy. Cały czas jedna kreska zjedzona. Patrząc tu, 2 godziny 22 minuty. W trasie przejechałem niecałe 16 km. Teraz czeka mnie zjazd do chaty wuja Toma, jakieś 200 metrów w dół. Kolejna przełęcz, Migdalskie, 800 metrów. Tutaj trawersujemy w stronę Karkoszczonki. Z Migdalskiego w stronę Karkoszczonki. Bardzo fajny singielek. Przystanek na uzupełnienie zapasów energii. Chata wuja Toma. Wyjeżdżając z chaty wuja Toma zeżrało drugą kreskę. Przejechane jest 19 km, 2,58 i 880 przewyższenia.
Jak myślałem, że zjadę dzisiaj z Szyndzielni rock'n'rollą do Koziej Górki, a następnie twisterem lub innym singlem. Natomiast bardzo fajnie dzisiaj jedzie mi się szlakami. Mimo tego, że mam świadomość tego, że na Szyndzielni będzie milion ludzi, to jednak chyba zaryzykuję i wycieczkę będę kontynuował do Bielska właśnie szlakami. Dojeżdżam do schroniska pod Klimczokiem. Nie będę się tu jednak zatrzymywał. Na szczyt Klimczoka, który jest nieopodal, też nie będę jechał. Z Klimczoka docieram raz, dwa na Szyndzielnię. W tym samym czasie zeżarło następną kreskę. Na Szyndzielni też nie było postoju. Zjechałem zielonym szlakiem do gondoli i gondolą zakończę moją wycieczkę. Tak, dzisiejszego tripa kończę na 30 km pod kolejką na Szyndzielnię. Oczywiście muszę na drugą stronę miasta jeszcze przedostać się do domu. Aktualizacja spod garażu. 40 km bez 500 metrów. Przewyższenie 1422. Zostały dwie kreski.